Witajcie, dzień dobry, dzień dobry, to jest live na temat tarczy antyinflacyjnej doktora Przemysława Suligi. Witam Cię, Przemku.
Dzień dobry, dzień dobry, witaj Maćku, witam, witam.
Przemku, jesteśmy na żywo, nadajemy na kilku platformach równocześnie, nadajemy na Twitterze, na YouTubie, na LinkedInie, na fejsie Towarzystw Biznesowych oraz na fejsie Macieja Gnyszki, więc na początek musimy chwilkę poczekać, aż się zbiorą oglądający, póki co jeszcze się schodzą, natomiast wyświetlimy im, słuchaj, taki banerek, żeby nam dali znać, czy nas dobrze widać i dobrze słychać, bo to jest, o, już mamy pierwszych oglądających. Drodzy oglądający, dajcie znać w komentarzach, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać, bo my tu nadajemy na różnych platformach równocześnie, będziemy wdzięczni za feedback. Ja to na banerku już publikuję.
No to przypuszczam, że, że parę osób się znajdzie, jak wiesz, tyle kanałów, to, to na pewno, wiesz, będzie trochę.
Tak, tak, już mamy pierwszych pięć osób, nas widzi. Kochani, dajcie znać, o, widzę, pierwsze lajki są. Paweł Buczkowski daje nam znać lajkiem, że nas widzi i słyszy, to bardzo fajnie. Poprosimy o serduszka, o komentarze, dawajcie znać, a my tymczasem z Przemkiem pochylimy się. Paweł pisze, że jest ok, super, bardzo fajnie, dziękujemy, Pawle.
Dziękuję.
Tak jak pisałem w opisie tego streamu, dwa tygodnie temu z Przemkiem na, nagraliśmy rozmowę na temat tarczy antyinflacyjnej, na temat inwestycji w sztukę współczesną, w sztukę Przemysława Suligi, doktora Kieleckiej Akademii Sztuk Pięknych, wystawianego, no dziś to możemy powiedzieć na całym świecie, ale między innymi w Muzeum Narodowym. Przemku, tam zaprezentowaliśmy kilka Twoich prac. Link do tej oferty, link do tej oferty ja teraz wkleję na czat, żeby mogli sobie nasi widzowie ewentualnie popatrzeć. O, ta oferta jest dostępna tutaj. Ja później ją będę dzielił na ekranie, w sensie zobaczycie ją na ekranie.
Mhm.
Natomiast Przemku, doszły mnie słuchy, że trzydzieści procent prac już nie ma. W sensie są, ale w prywatnych rękach.
Tak jest, tak jest, to prawda. I tutaj z tego miejsca bardzo będzie mi miło i, i tym, tymże osobom podziękować, bo, bo zakupili właśnie moje prace, czyli zainwestowali w coś, w coś ciekawego, w coś nowego i w coś nie, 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 nie tak oczywistego, czyli w, czy w sztukę współczesną, czyli taką nieprzedstawieniową, geometryczną.
Mhm. Mhm.
To, to, to wiesz, jakby ta, te, te moje prace są nacechowane, wiesz, taką tą badawczością, naukowością i, i, i to jest, to jest bardzo ważne dla samego punktu widzenia podejścia do sztuki.
Mhm.
Natomiast jakby dodatkowo to, to jest to, że ona ma taki, taki ciekawy background, trochę też, wiesz, opowiadając o zwierzętach, ale jednak w tym możemy od, odpowiedzieć sobie na pytanie, jakby trochę i przenieść to, to na nasz świat, że wiesz, jakby stworzyć z tego taką symulację i jakby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy, czy ten nasz świat nie jest taką trochę symulacją, taką niekontrolowaną, czy też jakby trochę kim my jesteśmy dla siebie, czy jesteśmy trochę tymi drapieżnikami, tymi ofiarami.
Mhm.
No to jest, to jest bardzo fajne, ale wszystkich zachęcam do poczytania, bo, bo jednak ona odpowiada na takie współczesne i takie teraźniejsze pytania egzystencjonalne, a dwa jest no właśnie nacechowana tą, taką, tą taką, tymi nowymi mediami, to jest, to, to jest jakby, wiesz, naszpikowana z każdej strony nową technologią, no bo jednak to jest sztuczna inteligencja, to jest sztuczne życie, no to jest, to jest, to jest myślę w dalszym ciągu fajna nowa rzecz, świeża na rynku sztuki, no to tak jak po, po, powtarzają ludzie, którzy już się na tej sztuce znają i niejedno widzieli, mało takich osób na świecie, którzy tworzą w ten sposób, więc no jakby trochę taka autoprezentacja, no jednak jakby wracając już do samej sprzedaży, to, to bardzo się cieszę, no bo to jest jedna trzecia tych prac, prawda?
Mhm. Mhm.
To jakby możemy mówić o tym, że, że kilka fajnych prac pójdzie w dobre ręce.
Tak. Mhm.
I tam też taki background tej sprzedaży jest fajny, że wiesz, że ci ludzie wiedzą, że chcą inwestować, nie?
Zanim jeszcze, zanim jeszcze, zanim jeszcze o backgroundzie, to e, mamy, mamy dwóch pierwszych inwestorów i nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to, co ostatnio na fejsie i na LinkedInie pisałem, to znaczy, że ro-, że rok temu z kawałkiem, tak naprawdę półtora ro-, roku temu, pierwszą pracę w mojej prywatnej kolekcji, twojej, twoje, twojego autorstwa, kupowałem jeszcze za trzycyfrową kwotę.
Wiesz. Tak.
Dziś na ostatniej aukcji w Katowicach one poszły już powyżej pięciu tysięcy.
więc dokonały przez ten rok z kawałkiem no, bardzo dużego progresu, więc jeżeli kto, ktoś myśli o zabezpieczeniu przed siedmioprocentową in, in, inflacją, to w ogóle siedem procent? Panie, my tu mówimy o tysiącu procent.
Tak. Tak, Maćku, i co trzeba dodać, że jakby dzieła sztuki inaczej się amortyzują niż na przykład nieruchomości, czy, czy jakieś drogie auta i tak dalej, i tak dalej, więc jakby inwestowanie w sztukę ma y, takie znamiona, że, y, że jakby ten pieniądz cały czas pracuje, a nie traci, tak? O, dzieła sztuki nie tracą, mało tego, zyskują, bo, bo jakby dobrze wiemy, czy po mnie, to jeszcze w dalszym ciągu nie są duże kwoty, natomiast jakby na rynku dzieł sztuki jest, no teraz aktualnie jest dosyć, dosyć niezły szum i, i jest, jest do, dobry hałas, więc jakby to inwestowanie w sztukę dopiero właściwie się zaczyna, prawda? Takie, takie na poważne, że i artyści to odczują w końcu i inwestorzy też będą wiedzieli, że to, to jest, to jest ten czas. Więc dzieła sztuki, one się tak nie dewaluują, prawda?
Tak.
Jakby ten pieniądz tak nie, nie traci. Fakt, jest to jakaś taka ucieczka trochę przed tą inflacją, natomiast jakby też dzieło sztuki wrzucone w, w koszt firmowy jakby też inaczej się amortyzuje, całkowicie inaczej, więc to, to jest też naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo fajna.
Tak. Zdecydowanie. Tak, tak. To też istotna, istotny aspekt podatkowy rzeczywiście.
Tak.
Natomiast dobrze mnie słuchy, dobrze mi wróbelki przy, przyćwierkały, że dwa z, dwie z prac polecą aż do Szwajcarii.
Tak, to prawda. To, to też jest bardzo fajna rzecz, że już nie tylko jakby rynek nasz lokalny zasilą tę pracę, a, a będzie to właśnie już, już Europa. Co prawda gdzieś tam te moje prace w obiegu europejskim są, natomiast jakby tutaj jest bardzo fajnie, bo człowiek, który zakupił tę pracę, to bardzo wartościowy człowiek, więc myślę, że też jakby będzie w sposób godny powielał i, i pomnażał swój kapitał w ten sposób właśnie, że, że go zakupił. No a, a, a rynek europejski, jak dobrze wiemy, no jest no jednak troszeczkę inny niż rynek ten nasz lokalny polski.
Myślę, że śmiało można powiedzieć, że i szerszy, i głębszy, i w ogóle.
Tak.
Natomiast ciekawą, ciekawą rzecz, bo znam też drugiego z inwestorów, dobrze, dobrze kojarzę, że to coś w rodzaju lokaty kapitału młodego pokolenia na jakieś trzydzieści lat.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak, to, to też <laughs> to prawda, to, to też jest jakieś bardzo duże zaskoczenie dla mnie, no bo jednak Jak dobrze wiemy, no, kupując tu i teraz myślimy o takiej inwestycji trochę takiej krótkoterminowej, bym powiedział, no bo jednak kupujemy pracę mniej lub bardziej znanego artysty, by za dwa lata, za trzy wyciągnąć większą kwotę na, od sprzedaży dzieła, a tutaj wydaje mi się, że lokatą, lokata będzie dług-, dłuż, dłuższa w, w, w czasie, z tego, z tego względu, że kupił tą pracę właściwie, nie wiem, czy bardziej syn, czy, czy bardziej ojciec dla syna, natomiast jakby posiadaczem, właścicielem będzie, będzie młody człowiek, który właściwie też sam wybrał t-, tą pracę i, i miejmy nadzieję, że miał dobrą intuicję.
Mhm.
Wybrał, wybrał fajną pracę, taką, taką strukturalną, taką cieka-, ciekawą, taką, taką no jakby jednobarwną, ale taką strukturalną, bardzo ciekawą też w formie.
<laughs>
Natomiast jakby ciekaw jestem, jak, jak tam się zachowają te, jak się tam zachowa ta, ta inwestycja, prawda? Bo, bo, bo jednak nie wyobrażam sobie tego, że, że nie wiem, czy za rok, czy za dwa dziecko będzie chciało pozbyć, albo tata będzie chciał odsprzedać, więc wydaje mi się, że tam, tam ten procent zwrotu będzie, będzie nieco większy później.
Myślę, że myślę, że za tę pracę za dwadzieścia kilka lat będzie mógł sobie kupić, e, nie mieszkanie, a dom. E, I tego się trzy-, trzymajmy.
Tak.
Otwórzmy, e, Przemku, e, zaraz pokażę, e, tę ofertę, e, którą, e, linkowaliśmy w poprzedniej naszej rozmowie, e, i teraz. E, Przelećmy się po tych pracach, by, e, żebyś nam zdradził, które jeszcze są, a które nie ma.
Mhm.
Ta, rozumiem, e, mówiłeś, że kolorowa poszła, tak? To chodziło o tą?
Nie, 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 nie ta, nie ta, nie ta. To, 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 ta jest na stanie, następne, to z następnej strony tej nie ma.
Okej. Mhm.
I to jest bardzo też fajna praca, taka minimalistyczna w jednym kolorze, to, to też jakby do, ładnie doświetla mm, ciekawe współczesne wnętrze.
Okej.
No to jest niedługa praca, ale, ale, ale ona, ona też jest bardzo ciekawa, ja lubię, ja lubię ten rodzaj malowania.
Tak. Mhm. Tak, tak. Ja Mhm.
Dalej, weźmy dalej. I tej też nie ma, to właśnie młody człowiek, młody człowiek zakupił.
Tej też nie było. Aha. Okej. Okej. To mamy?
I mamy, mamy, tak.
No, dobra.
I chyba tam już troszeczkę dalej, to też jest. No tutaj myślałem, że tu będzie mm, troszkę większy popyt na tę pracę, bo znaczy, wiesz, to jest też tak, że jak, jak ja mam jakieś wyobrażenie, to niekoniecznie to samo wyobrażenie mogą mieć wszyscy inni. I Przychodzi wielki zawód na przykład, tak?
Tak, oczywiście.
Bo ja myślałem, że te będą najbardziej się, się sprzedawać, bo ja chciałem, żeby te się sprzedały, tak? Ja myślałem o nich w ten sposób, bo jest to końcówka serii.
Mhm.
No nie ma takich prac, ja już takich prac nie maluję.
Tak.
To, to jest tam, wiesz, bardziej ta linia jest płynna, tam bardziej odpowiadamy na, na zagadnienia takie ty, typowo stadne, takie z, z, z punktu widzenia stadności zwierząt. To tutaj się bardzo mocno inspirowałem symulatorami związanymi z, z ławicami ryb. I tutaj, i tutaj tu, tu przyznam szczerze, że zależało mi na tym, bo niejako mówię, to taka gratka trochę dla kolekcjonerów, bo na rynku jest trochę tych prac, to już tak jak wspominałem tam w poprzednim tym odcinku, że duża kolekcja tych ponad czterdziestu, blisko pięćdziesięciu prac jest na Wilanowie, więc jakby tu sobie wyobrażałem, że, że może, może, może w tą stronę, natomiast te prace mam i, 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 i one są dostępne.
Mhm. Mhm. Mhm, okej.
Słuchajcie.
To z tej serii jest jeszcze, jak rozumiem, ta praca.
Tej, tej już nie mamy, tej już nie mamy.
A, tej już nie ma.
I tej nie mamy. To jest, jak dobrze widzę, tam chyba zero trzy. Nie wiem, Maćku, widzisz? Bo ja z, z tej perspektywy nie dostrzegam.
Y, zero trzy, e, piętnaście zero trzy dwa tysiące szesnaście.
Jaki? No to tej nie mamy.
Mhm, okej. Mamy jeszcze tę.
I tej nie mamy. To znaczy my mamy, w sensie mamy niesprzedane.
A, i tej. A, no, mamy niesprzedaną, tą mamy niesprzedaną i tą mamy jeszcze niesprzedaną.
Tak jest.
Dobra.
Dokładnie. Dokładnie.
Okej, no to, to moi mili, wy wiecie, co jeszcze jest w ofercie u Przemka. E, podlinkowałem w komentarzu, e, podlinkowałem w komentarzu, e, e, tego właśnie P D F-a, którego widzieliście. Gdybyście nie byli na bieżąco, w sensie oglądaliście, ale nie kumacie tam, która jest, której nie ma, to w tym P D F-ie są namiary na Przemka, więc, y, y, będzie można się odezwać, spytać, y, i, i, i zrobić dobre zakupy jeszcze przed końcem roku, by obronić się przed krwiożerczą inflacją, która czeka na
Tak jest. Tak, dokładnie. A jeszcze, co warto dodać, to, to coraz częściej jakby ci ludzie, którzy też kumają rynek sztuki i jakby też, też orientują się w rynku światowym, prawda, w tych, w tych trendach światowych, to jakby coraz więcej osób, i ja już też nad tym, już nad tym pracuję, natomiast jakby coraz bardziej jestem pewien, że N F T wejdzie do, do, do zbiorów, czy też do, do szeregu zróżnicowanych prac moich, <clears throat> ponieważ jakby ja już na to pomysł mam, a teraz coraz więcej osób mi mówi, że powinniśmy pójść w tamtym kierunku.
Mhm. Tak.
Ja bym, ja, ja szukam takiego, takiego kierunku dla siebie, żeby móc zrobić to w sposób niebanalny, nie taki, nie taki zwykły, przyziemny i tylko no naprawdę chciałbym jeszcze zaskoczyć, jeszcze bardziej i, i mam na to pomysł, więc jakby to też jakby pokażę tą, tą różnorodność tej sztuki, jakby to ja myślę sobie tak, że jak inwestujemy w artystę, to inwestujemy w jego postawę, w jego zaangażowanie, w jego życie, w jego twórczość i, i, i w to, w jakim też jest człowiekiem, więc jakby zawsze, zawsze powtarzam, że zapraszam do siebie do, do pracowni,
Mhm. Mhm. No i słusznie. Mhm. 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 Mhm.
poznajmy się, porozmawiajmy, wypijmy kawę i, i porozmawiajmy też o sztuce. Ja lubię wiedzieć też, gdzie będą wisiały moje prace i też tym samym chciałbym, żeby ktoś wiedział, od kogo kupuje pracę, tak, że jakby nie tylko ucieka faktycznie przed inflacją, tylko też jakby kupuje dobre dzieło sztuki.
Mhm.
No i na tym by mi zależało, więc jakby tutaj też chciałbym wszystkim pokazać, że Przemek pracuje.
Mhm. Tak. E, gdy wspomniałeś o kawie w, mm, pracowni, to przypomniała mi się nasza kawa u ciebie w pracowni w zeszłym ro-, roku. Dodam jeszcze, że była to kawa i cygaro, więc, em, <chuckles>
Tak jest. <laughs> A tak, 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 faktycznie było, było.
można upgrade'ować.
<laughs>
U Przemka można upgrade'ować także o obiad.
Tak jest.
Pamiętam, to był świetny spotkanie.
Tak jest, też było bardzo miło i było smacznie.
Tak jest. Em, zamykając, e, mówiłeś, e, że fajnie, żeby nabywca też wiedział, od kogo kupuje. E, krótka metryczka, krótka metryczka. Przemysław Suliga to, to co? To jest, e, em, wątły, ho-, homoseksualny kochanek, e, wielu kuratorów sztuki, czy konserwatywny, mm, e, małżonek jednej żony? Wiesz, pytam, bo w świecie sztuki to różnie bywa, nie?
Yy, wiesz, zawsze sobie zadaję pytanie, kim ja tak naprawdę jestem, to myślę, że jestem naprawdę bardzo przeciętnym Polakiem, raczej konserwatywnym.
No właśnie. Mhm. Mhm.
Yy, cenię sobie bardzo, wiesz, zaangażowanie yy, takie naprawdę na serio w rodzinę, w, w dzieci, w żonę, w, w sprawy, w sprawy duchowe Boże i, i, i takie, takie bardzo empatyczne, więc taki, taki jestem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast w sztuce, no w sztuce jestem, wiesz, no jestem wariatem, chociaż ta, ta sztuka jest dosyć bardzo poukładana, ale ta, ta sztuka, wiesz, naprawdę wymaga ode mnie takiego, takiego zaangażowania też.
<laughs> Tak.
Ja cały czas jakby staram się kreować tą sztukę na nowo i cały czas, cały czas staram się pogłębiać, nie? Żeby się nie zamykać w jednym i tym samym.
Mhm.
Natomiast cały czas dotykam te, tej stylistyki, no bo jednak Gdzieś to jest tak, tak moje, że już, już nie chcę z tego wychodzić. Nie chcę z tego wychodzić, tym bardziej, że jakby, wiesz, jakby no cały czas to, to ja jestem pierwszy, nie?
Mhm.
To właściwie to ja jestem cały czas pierwszy i, i, i warto, żeby, żeby tak ten temat wygryźć, żeby, żeby później godnie następcy wszyscy mieli od kogo się wzorować, inspirować.
No tak. Dokładnie. E, myślę, że to sfo-, sformułowanie mały, ale wariat, e, jest dobre, <laughs> jest dobrą kwintesencją naszej rozmowy.
<laughs> Tak jest.
Przemku, bardzo dziękuję. A moi mili, e, w komentarzu macie link do oferty Przemka.
Ja również.
Zostały ostatnie prace, e, część z nich już w drodze do Szwajcarii, e, i na Mazowsze. A tymczasem Was pozdrawiamy. E, YouTubeowicze, o, na ostatnie trzydzieści sekund, jak się film przemieli, to będziecie mieli jeszcze rekomendacje filmowe na tym, e, ekranie pożegnalnym. Będziecie mieli rekomendacje filmowe z innych odcinków z Przemkiem. A tymczasem, Przemku, spróbujmy przy-, przybić piątkę na ekranie.
Nie, to jest ta, nie ta. A, poczekaj.
Druga, uwaga. O!
O, udało się.
<laughs> Jak widzicie, jak widzicie, e, wariatów jest tu dwóch.
<laughs> Człowiek się uczy całe życie.
E, znany nasz Przemysław Suliga był moim gościem, a ja jestem znanym poetą, przyszłym noblistą w dziedzinie poezji.
Tak jest.
Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć, hej.